A to kupimy rano świeże croissanty. Père Lachaise.
Chciałem powiedzieć na Sacré-Cœur, ale to nie.
To nie to.
Ale...
Zrobiło się złowieszczo. Czarny kruk. Ojej, polskie flagi. E, na cmentarzu Père Lachaise jest rondo.
My na rondzie pierwszy zjazd.
A Karol robi na cmentarzu zdjęcia, używając filtru żywy. I mamy świecko.
Tak jest.
Policaj.
Ale żadnych tych. Jakby to Janek powiedział, żadnej łapalki nie ma.
Tak jest. Ale tiry są.
Jakoś wyjęłam, tak?
Tak. siedem godzin dziewięć minut, sześćset pięćdziesiąt siedem kilometrów. Już nie brzmi tak źle jak dziewięćset. <laughs> Prawie tysiąc.
No z Hamburga, nie było.
Tak. Miał być tunel, ale tunelu na razie nie widać, więc bieżąca sytuacja drogowa wygląda następująco. Jest nawet nie za dużo tirów. Wjechały niemieckie wiadomości. Kierowca jest dużo lepszy. Do Paryża zostały dwie godziny, dziewięć minut, dwieście siedem kilometrów. Ale jest bardzo ładnie i jak gdyby nie ten e, korek, to pewnie byśmy tutaj nigdy nie trafili.
No to na pewno nie.
I objazd, <laughs> dlatego będzie fajna pamiątka, bo już pewnie nigdy tu nie trafimy. <laughs> No to mamy wjazd do Paris Paris. Właśnie dosłownie nad nami przeleciał ogromny samolot, którego oczywiście nie zdążyłam nagrać, ale był, <laughs> prawda?
Jaki jest normalny.
<laughs> dwadzieścia minut, dwadzieścia trzy kilometry, zeszliśmy poniżej dwudziestej pierwszej, z czego bardzo się cieszymy, bo już, bo tak, bo mieliśmy na zegarze dwudziestą drugą.
Była chwila dwudziesta druga.
I stadion. Można powiedzieć, że nasze osiedle. A to kupimy rano świeże croissanty.
Za trzysta metrów
Paryż, zwiedzania dzień pierwszy. Przyjechaliśmy na Père Lachaise.
Chciałem powiedzieć na Sacré-Cœur, ale to nie.
To nie
To nie to.
Ale
dzisiaj, to, to...
Père Lachaise.
podobnie. Też holy, holy.
Tak. I będziemy zwiedzać największy i podobno najpiękniejszy cmentarz w Paryżu.
A tam jest napisane Disneyland Paris.
Zobaczymy, wpadniemy do Chopina.
Wpadniemy do Chopina, do Edith Piaf i innych.
Właśnie, muszę ich poszukać na Google'ach.
To ty szukaj, a ja się rozejrzę w koło. Jak to Paryż?
Wszędzie pełno ludzi.
Wszędzie pełno ludzi, wszędzie pełno samochodów, rowerów. Chociaż rowerów teraz troszkę mniej, bo zimniej. Motocykli i wszędzie, wszędzie jest po prostu pięknie. A tu już za plecami Julki, naszej pięknej, widać Père Lachaise. Także zaraz tam dojdziemy.
Yy, pokazuję yy, grób Fryderyka Chopina, pięćset metrów pieszo.
Ile mamy? Super.
Yy, czekaj.
Wybierz pieszo.
Wybierz pieszo, no jest.
jedenaście minut. Père Lachaise.
Grobu nie mogę znaleźć, dopiero odpalili apkę.
Okej.
Aha.
A, jedną stroną pójdziemy, nie?
Wchodzimy. Dobrze.
Na takie cmentarz mogę chodzić.
Jest pięknie.
Wszędzie tu jest pięknie.
Patrz, jaka uliczka. Zobaczcie taką boczną uliczkę.
O.
A ja mam otwarte oczy.
Julka ma otwarte oczy nawet na zdjęciu.
I dziś teraz dzieci mają potwierdzenie tego, że tutaj się nie kłamie. Mówiłem o tym, że tutaj się Francuzi spotykają, robią sobie pikniki.
Tak. I tak mimo, mimo chudkiem
Powoli, nie spiesz się. Każdy kontempluje,
sobie tak na swój sposób
rozmyśla, rozmawia. Ale mi się to akurat podoba.
zrobiło się złowieszczo czarny kruk. Familię Ching.
Coś na, na smakoszu?
Nie, mam bezpiecznie.
Warszawskie. Musimy też kiedyś na Powązki pojechać w Warszawie. Też są piękne.
No, ja byłam jako dziecko.
A pamiętasz coś stamtąd?
Wiesz co? Troszkę pamiętam. Wiem, że te mogiły robiły na mnie takie wielkie wrażenie, bo były takie wielkie, rzeźbione anioły.
No.
I tego było bardzo dużo.
Bo to jest bardzo podobny styl jak tutaj, nie?
Tak, tak. Dużo jest jeszcze takich skromniejszych, małych grobów.
Zaraz w prawo tam obejdziemy.
Niektóre są pootwierane. O, i w środku wygląda to w ten sposób. Jest tablica upamiętniająca. Któż tutaj spoczywa?
Nie wiem, mama, czy powinnaś do nich wchodzić.
No tak, no tak przygotowane, wiesz, to nie, nie jest.
Myślę, że się nie obrażą. Cmentarz jest ogromny. Z każdej strony otaczają nas mogiły.
Ale w nocy mogłoby być tu upiornie.
Oj, bardzo, jeszcze te kruki.
Jeszcze możemy iść dalej i wtedy lepszy kierunek, ale dalej idziemy. czterdzieści metrów, no to tak zabawa.
Czy komuś chce
Jakie ładnie.
No, śliczna, jakie wielkie.
Czy jak już jesteśmy tutaj na górze, to my też pójdziemy tam? Jeszcze trochę do góry zobaczyć?
To już ktoś naprawdę sobie zasłużył.
Ej, no.
Janku, idź tam bliżej schodów, tak żebyśmy mogli pokazać skalę wielkości, jakie to jest ogromne.
Janek czy ja?
Obojętnie. Jeszcze dalej idź, jeszcze dalej.
Dobra, to Janek.
Idź do tego płotku tam. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, to jest Janek. O. No i wszystko jasne.
A to jestem ja.
Te kruki robią atmosferę.
No.
Uuu, aż tak.
To możesz już
O, a to jakiś muzyk. Armand. Armand Pierre. I dochodzimy do
czterdzieści metrów.
mogiły Chopina.
I tutaj podobno gdzieś po sąsiedztwu leży John Morrison z The Doors.
Ale to dopiero, to dopiero sprawdzimy.
Ale to kawałek, to zobaczymy później.
O!
Ojej, polskie flagi.
Fredek. A jest Fredek. Fredek.
Fred Chopin, ojej. <laughs>
A, jakie ładne.
Witaj
A to już są znicze.
Tak.
A staniecie przy nim?
Może. Bardzo ciekawa mogiła.
Witam kameramana.
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt.
Z azteckimi
No,
elementami.
Coś innego Johna Morrisona być może prowadzi, a tu mam poetę jakiegoś.
O, pani Thi Tungien.
tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery do dwa tysiące siódmego?
Tu leży Francis Clinat, pianista koncertowy.
No.
I kolejne uliczki. Teraz zmierzamy do grobu Jima Morrisona, wokalisty The Doors. Co było przynajmniej dla mnie zaskoczeniem, że jest tutaj pochowany.
To też jakieś azjatyckie te.
I taka ciekawostka.
Czasu do czasu tam przecież widać, że są śnieżynki.
Aha, na cmentarzu Père Lachaise jest rondo.
My na rondzie pierwszy zjazd.
A my na rondzie pierwszy zjazd. Taka ciekawostka.
A tam jest ograniczenie prędkości do dwudziestu na przykład też, o, żeby dusze za, za mocno nie biegały. A tutaj tak bardzo bliziutko. A Karol robi na cmentarzu zdjęcia, używając filtru żywy.
Albo smakosz też taki jasny jest.
Albo smakosz. Taka też ciekawostka. Tam?
Tak.
Okej, i tak doszliśmy do Jima Morrisona. Akurat jest sporo ludzi tutaj.
Tak, to też się
Tak, James. Pełne jego imię to James, tak. Fani Jima Morrisona, żeby złożyć mu hołd, przyklejają jego ulubioną gumę do żucia na drzewo tutaj obok. Także nie mamy niestety gumy. Również bardzo ciekawa mogiła. Wyszliśmy właśnie tam z miejsca, gdzie był zakaz wejścia. Czyli to jest pomnik upamiętniający ofiary Mauthausen. Oni tam szli po takich schodach, schodach śmierci. A naprawdę robi wrażenie. Jest i polski akcent. Familia Banaszkiewicz. Niestety nie mamy dokładniejszych danych, ale to swojaki na pewno.
A pośród innych mogił tutaj leży Madame Edith Piaf. Bardzo dużo miejsc upamiętniających y, osoby, które zmarły, zostały zamordowane w obozach koncentracyjnych i ofiarom nazistów. Kolejny pomnik upamiętniający ofiary, które zginęły w obozie Sachsenhausen.
A wtedy jeszcze jeden jest u nas Stutthof. Jak jedziemy do Stegny, no jest Sztutowo, nie?
No bardzo robią wrażenie.
No to tam jest Stutthof. Ja tam byłem, ale to oni tam grzyby sadzili, rozwalili wszystko.
Ofiarom Auschwitz. Pomnik poświęcony ofiarom Dachau, Bergen-Belsen i wszystkie największe obozy. Gross-Rosen, Stutthof. Pomnik upamiętniający ofiary w Ravensbrücku. Tak, następny obóz.
Moi drodzy, jeżeli podobał Wam się materiał, to nie zapomnij proszę dać polubienia, subskrypcji i zostaw komentarz. To mi pomoże rozbudować zasięgi i rozwijać ten kanał. Dzięki, elo!